Krystyna Miazgowicz-Ślezińska, córka Marty i Władysława Miazgowiczów. Urodziłam się w Nisku nad Sanem, czyli tam, gdzie rodzice mieszkali po ślubie i na początku wojny. I, i tam w mieście, w którym kończyli gimnazjum i zdali maturę. Tatuś wcześniej, mamusia później. Mamusia pochodziła z małej wsi Żabno koło Radomyśla. Tatuś pochodził z największej ówczesnej wsi w Polsce, Kamienia, który leży, jak ja wiem, może czterdzieści kilometrów na północ od Rzeszowa.
Czym zajmowali się rodzice?
Tatuś pracował w urzędzie skarbowym w dziale katastralnym. Przerwał studia prawnicze na Uniwersytecie Lwowskim ze względu na stan zdrowia. Mamusia nie pracowała, bo zaraz po zdaniu matury wyszła za mąż. Po roku ja się urodziłam, no a potem już wybuchła wojna. I do roku czterdziestego, można powiedzieć, rodzice, a na pewno mamusia, mieszkali w Nisku. Tatuś jako oficer czy podoficer rezerwy został zmobilizowany trzeciego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku.
Pani mama została w domu razem z, z panią?
Ze mną.
Rozumiem, czyli tak. Pani, ile pani miała lat, kiedy wybuchła wojna?
Roczek. Tam jest zdjęcie, jak na rękach tatusia, prawda? Tatuś się ze mną żegna.
Nazywam się Zofia Miazgowicz-Cholewa, panieńskie nazwisko Miazgowicz, i urodziłam się w Gliwicach, w Sośnicy piętnastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, czyli rok po wojnie.
Jak pani zapamiętała swoich rodziców? Jakimi byli osobami?
No, byli przede wszystkim bardzo pracowici i bardzo religijni, ale na temat swojej, jak to dzisiaj już wiemy, można powiedzieć, prawda, no, heroicznej działalności nigdy nie wspominali i nie chwalili się i nie opowiadali tego sąsiadom.
Ponieważ rodzice wynajmowali dom w Nisku, no, zostali bez środków do życia. I wtedy z pomocą przyszedł mój dziadek, ojciec mamusi, i we wsi Żabno wynajął nam taki młody, niewielki domek składający się z dużego salonu, małego pokoju i dużej kuchni. Podczas jednej z łapanek złapano tatusia też i prowadzono w taki centralny punkt wsi pod kapliczkę wszystkich tych, których pojmano. Mamusia mówiła, że jak Niemcy byli we wsi, to była taka przerażająca cisza, że nawet psy nie szczekały. I mamusia mówi, że jak w tej ciszy to było, ja wiem, kilometr, półtora kilometra, jak tatusia prowadzili. Było słychać tylko płacz dziecka. Ja lazłam za tatusiem i płakałam, prawda? I jak przyszli tam na miejsce, ustawili wszystkich mężczyzn w szeregu, a ja wzięłam, podeszłam do tatusia, wzięłam go za rękę i przyprowadziłam do domu. Tatuś mówi, że żołnierz niemiecki dał mu znak, że ma iść, prawda? Mhm. Odwrócili się i ja tatusia przyprowadziłam. I nie pamiętam tego, dlatego musiałam być bardzo mała, bo już powiedzmy jako niespełna czteroletnie dziecko to już pamiętam, a tego nie pamiętam, to mi rodzice uświadomili, że, że a y, y, pozostali ludzie wylądowali w Treblince. Tatuś się ukrywał i starał się, prawda, no wracał tam wieczorem czy w nocy, jak wiadomo było, bo w stodole pod słomą była zrobiona kryjówka, także tatuś nie musiał uciekać gdzieś do lasu.
Proszę mi powiedzieć, kto w pani rodzinie był zaangażowany w pomoc Żydom?
No więc w ogóle jak się to stało i kto, kim byli ci, prawda? Rodzice ukrywali dwie Żydówki. To jedna z nich była koleżanką szkolną mamusi, drugą jej siostra. Były to córki bogatego właściciela sklepu rolnego w Rozwadowie. I w, w tym sklepie zaopatrywali się wszyscy okoliczni rolnicy. To był, to był duży sklep.
Córki pomagały ojcu w sklepie, z tym, że no nie za często, dlatego że starsza już była na studiach, pani Helena, a młodsza koleżanka mamusi no była bliżej, w związku z tym częściej ojcu pomagała. Miała na imię Regina. Były to osoby dwudziestokilkoletnie.
Kiedy one dowiedziały się, że będzie eksterminacja Żydów i wywózka ich do jakiegoś obozu, to znaczy one sobie nie zdawały chyba sprawy, że to jeszcze może być obóz koncentracyjny. W każdym bądź razie dowiedziały się od kogoś, że następnego dnia będzie to getto, takie otwarte getto w Radomyślu likwidowane. To po naradzie rodzinnej stwierdzili, że trzeba będzie się podzielić i część pójdzie osób rodziny na wschód, a część zostanie na miejscu, że na pewno komuś się uda przeżyć. I one właśnie zostały na miejscu, a rodzice poszli na wschód. Nie wiem, to ja na sto procent w tej chwili nie mogę powiedzieć, ale tak mi się to kojarzy, że oni byli na Syberii, bo coś mamusia wspominała, że matka z ojcem byli wy-, potem wywiezieni chyba na Syberię, bo on tam zmarł w takich ciężkich warunkach.